T E M P T E D tempted. I was tempted, tempted by your smile. I was tempted, and for a little while I was certain.
No, także wiecie już, o czym będzie ten odcinek. Będziemy testować Media Moda, którego mam już założonego na kamerze. Przetestujemy sobie też lampkę, którą sobie teraz włączyłem. O. No i oczywiście GoPro nie będziemy testować w domu, w pokoju mamy albo Zuzi, nie mieszkam z mamą. No więc jedziemy w góry i tam przetestujemy, jak działa ten mikrofon. Ale zobaczcie, jaki ten zestawik jest mały. Idealny. Jest z nami Zuzia.
Nie ma mnie.
I zobaczcie teraz, ile daje lampka. Wow, to jest na pierwszym etapie, na drugim i na trzecim najmocniejszym.
Będziemy mogli nagrać nocny edit skate'owy.
Tak, bez kitu.
Albo graffiti malowanie nielegalne.
No, zdecydowanie, bo akurat GoPro, jak wiecie, nie radzi sobie za dobrze w ciemnych pomieszczeniach. Zresztą w ogóle żadna kamera sportowa raczej sobie tak nie radzi dobrze. No a teraz macie próbkę głosu w windzie, także nie wiem, czy jak to słychać.
Echo.
Zuzia, mów coś, bo mam chyba na przedni mikrofon ustawiony. No, także muszę wam powiedzieć, że chyba ta lampka to będzie mój ulubiony gadżet, bo naprawdę jest super mała, mieści się dalej tak samo jak GoPro w kieszeni. No jednak takie ujęcia do tej pory nie mogłem ich robić, bo nie targałem ze sobą lampy i swoją drogą jestem ciekaw, jak to wychodzi. Zaraz, Zuzia, wreszcie możemy nagrać siebie, jak jesteśmy, jak się pakujemy.
Jak się w nocy pakujemy.
T E M
No dobra, to jedziemy po Zuzię.
Tempted.
Ciekawe, to była pierwsza. O, teraz powinien być lepiej.
I was tempted, tempted by your
No to lecimy w trasę do Zakopanego. Teraz słyszycie, jak mikrofon działa w samochodzie. No i zobaczymy, jak on się sprawdza rzeczywiście w tym, do czego został zaprojektowany, czyli vlogowanie w górach i w ogóle przy Action Sport.
You will be mine.
I was tempted, tempted by your eyes. I was tempted.
No i dojechaliśmy do Zakopanego, jak widać. Idziemy jeszcze do Wolf Traila, bo ja muszę pożyczyć sobie buty skiturowe. Także buty wypożyczone i możemy lecieć na kursy lawinowe. No i oczywiście złapaliśmy jeszcze szybko busa. Jest tu głośno, jesteśmy półskiturowcami. Do Kuźnic z busa. No dobra, to trzeba jeszcze kupić sobie bilecik wstępu do TPN-u klasycznie i tutaj z Zuzią się będziemy przepinać.
What was never done before. Drop the curtain, drop the curtain. See, no one ever changes, no one.
O, bez kitu słoneczko wychodzi powoli. No ja jestem ciekaw, jak do tej pory mikrofon się sprawdza na GoPro.
Ale patrz tam. 5 kilometrów?
No.
Andrzej, czy to oszalałeś?
No właśnie, do tego jest GoPro, moi drodzy. Takich właśnie wypraw.
Walking down this lonely road, trying to find my way back home, and it's cold again. It never ends.
Zuzia pierwszy raz na skiturach, od razu długa wycieczka.
In crowded rooms, I feel alone. Never felt like I belong in this world I'm in. It's so foreign. I'm only human.
Prawda ekranu i prawda. Czyli wracanie po kamerę. Jest pięknie. Totalny sztos, ale totalny zajazd ze sprzętem. Się wbić na górę z rzeczami na 3 dni. Nie jestem typem hikera. Wchodzimy do magicznego lasu. Mega to wygląda. Po prostu pogody lepszej sobie nie mogliśmy wymarzyć.
Oglądałam postoju, to mogę wam powiedzieć kilka słów. Nie wiem serio, ile już leziemy, ale to się nie kończy.
Z godzinkę.
Ale petarda. Już jesteśmy prawie na miejscu. Po prostu coś niesamowitego.
Sitting here as faces pass, no one stops to even ask if I'm okay. My skin is gray, and every time I show my face, instantly I'm out of place and I don't fit in.
Yeah, także wczoraj sprawdziliśmy, jak Media Mod sprawuje się w samochodzie, jak sprawuje się na podejściu, jak sprawuje się w schronisku. Dzisiaj jest totalna lampa. I to w zasadzie koniec tego testu. Dajcie znać koniecznie, co sądzicie na temat dźwięku z Media Moda. Może teraz jeszcze na koniec takie dla porównania nagranie dźwięku bezpośrednio z GoPro Hero 8 Black. Według mnie Hero 8 Black ma całkiem znośny dźwięk, mimo że jest wodoodporne. No i nagranie jeszcze raz w tym samym miejscu bez Media Moda. Dajcie znać, który dźwięk jest według Was lepszy. I widzimy się w kolejnym od kolegów dla kolegów, chciałem powiedzieć Treneiro Vlog, bo jeszcze nagrywam jednocześnie odcinek, który zobaczycie na Treneiro Vlog, opisujący konkretnie to szkolenie lawinowe.